Podczas głosowania wpłynęło 7488 kart, z czego 6736 osób oddało głosy ważne, w tym 6175 osób na ankietach papierowych, 561 przez internet. Razem głosów 16 260. Większość głosujących wybierała 2 lub 3 zadania, tak jak zresztą mieli do tego Państwo prawo.
No wszyscy jak mówimy o budżecie obywatelskim, zwracamy uwagę na słowo budżet, a ja bym położyła nacisk na obywatelski, bo to, co się wydarzyło w Łomży, co się zadziało, to jest sprawa fenomenalna, ponieważ ludzie zaczęli się spotykać. W tej drugiej edycji już nauczeni doświadczeniem z pierwszej, spotykały się rady osiedli, łączyły siły, razem dyskutowały o tym, czego im trzeba, jakie mają priorytety, jak wspólnie o nie zabiegać. I to jest najważniejsze. Okazało się, że wcale nie taka bierna jest ta nasza Łomża, że wszystko się może wydarzyć i wszystko się może udać. Ta frekwencja jest na poziomie ponad 14% i myślę, że w skali kraju to jest bardzo dobra frekwencja.
Trzeba było akcję informacyjną, trzeba było mówić. Ci, co w poprzedniej edycji głosowali, nie potrzebowali takich informacji, ale muszę przyznać, że sporo osób, które wtedy głosowały, teraz nie głosowały i to tak ten proces trwa.
Było do podziału 1 milion. Na poszczególne części miasta podzielono kwotę po 300 tysięcy złotych. Zostaje jeszcze jak gdyby w zapasie te 100 tysięcy złotych, ale myślę, że tutaj zespół opiniujący, koordynujący spotka się już po przetargach i wtedy okaże się, czy te 100 tysięcy złotych nie przyda się jeszcze na dorzucenie do poszczególnych zadań, bo tego się do końca nigdy nie przewidzi. Tak więc te pieniądze będą podzielone już po przetargach.
Myślę, że tutaj jakby wyniki podziału tych kwot no, pokazują, że jest to budżet całej Łomży, a nie jednej dzielnicy. Aczkolwiek mówię, nie jest tak, że mamy jakieś tam pretensje do południa, że to południe by wygrało, bo wiadomo, najwięcej ludzi tam mieszka, to też są pewne racje, no ale nie możemy zapominać o Łomży jako całej, tak? Czyli o centrum, o Łomżycy, no bo tutaj wiadomo, mniejsze zagęszczenie ludzi, trudniej zebrać też te głosy, co widać tu jakby po głosach, tak?
Jeśli patrzeć na budżety dotyczące poszczególnych części Łomży, to wynika z tego, że w centrum wejdą do realizacji trzy pierwsze zadania, czyli remont kapitalny ulicy Jana z Kolna, miejsce do grillowania z ławkami i stołami, place zabaw na Starym Mieście, części Łomżyca, trakt pieszo-rowerowy, skwerek na Łomżycy i fitness na Bawełnie i południe rewitalizacja parku ulica Prusa Bema i budowa sceny koncertowej w przedszkolu numer 14.
Jestem bardzo zadowolona i wręcz troszeczkę zaskoczona, tak, że jesteśmy Na drugiej pozycji, aczkolwiek staraliśmy się ze wszystkich sił, próbowaliśmy z różnych możliwości pozyskać te głosy, no i oczywiście udało nam się.
Na pewno jest to wielka praca, bo nasz projekt uzyskał 1049 głosów. Także przekonać tylu ludzi do tego, żeby oddali głos, no wiadomo, jest to wypełnienie, trzeba tą ankietę zanieść. Także tutaj dzięki Państwu chciałem też złożyć serdeczne podziękowania za zaangażowanie, bo oprócz tego, że wygraliśmy, to też pokazuje, jak bardzo potrafiliśmy się zjednoczyć, bo ponad 1000 głosów na domkach jest to naprawdę sukces.
Zadania, które teraz są wybrane, będą realizowane w 2015 roku. Zespół koordynujący zbierze się zapewne w pierwszym kwartale 2015 roku, żeby dokonać podziału tych 100 tysięcy złotych. I cóż, pewnie na początku roku zostanie przyjęty harmonogram kolejnej edycji.
Może uda się coś więcej zrobić.
Może uda się coś więcej, zobaczymy.
Może się uda coś więcej zrobić.
W każdym razie zespół przygotował rekomendacje dotyczące kolejnej edycji budżetu obywatelskiego i chcemy, żeby regulamin został przyjęty przez radnych, tak żeby obowiązywał wiele lat.